Lamy z Panamy mówią witamy. Dziś to będzie naprawdę tak mega króciutko, bo wydarzeń niewiele. Opowiem wam o dniu szesnastego lutego, o kilku rzeczach, które w tym dniu miejsce miały, ale tak naprawdę krótko. No, zaczniemy sobie od tysiąc trzysta pięćdziesiątego ósmego roku, kiedy to szesnastego lutego w Sieradzu przewódc-, przywódca Konfederacji Wielkopolskiej Maciej, Maciej Borkowic złożył przysięgę wierności królowi Kazimierzowi trzeciemu Wielkiemu. No i tutaj by nie było nic nadzwyczajnego, gdyby w tekście tej przysięgi po raz pierwszy nie pojawiło się słowo Rzeczpospolita na określenie korony Królestwa Polskiego. szesnastego lutego tysiąc sześćset sześćdziesiątego piątego roku zmarł wielki żołnierz Rzeczpospolitej Stefan Czarniecki, polski dowódca, wojskowy hetman polny koronny. Jego nazwisko zaistniało nawet w naszym hymnie. Jak Czarniecki do Poznania pod szwedzkim zaborem dla ojczyzny ratowania wrócił się przez morze, prawda? Czarniecki urodził się w tysiąc pięćset dziewięćdziesiątym dziewiątym roku, no i ojczyzna o nim zapomnieć nie powinna nigdy. szesnastego lutego tysiąc osiemset czterdziestego ósmego roku odbył się ostatni paryski koncert Fryderyka Chopina, a szesnastego lutego tysiąc dziewięćset dwudziestego roku na Gochach, na granicy polsko-niemieckiej, doszło do tak zwanej wo-, wojny palikowej. Wiecie, traktat wersalski wytyczył granice Polski i Niemiec. Tutaj mówimy o Gochach, czyli miejscowości na Kaszubach, sześciu czy tam ośmiu, nie pamiętam ilu tych żołnierzy ze strony polskiej i ze strony niemieckiej wytyczało, wbijało paliki na granicy. No ale wbijali je w taki sposób, że odbierali na przykład chłopom możliwość wchodzenia na ich własne pola. Miejscowa ludność zaczęła protestować, zbiegło się około tych trzech tysięcy Kaszubów, no i tam doszło do takiej do takich przepychanek poważnych, padły strzały ostrzegawcze ze strony polskiej, e, ostatecznie przerwano tą akcję, no i jakiś czas trwało tam ogarnięcie całej sytuacji, że tak powiem. E, szesnastego lutego tysiąc dziewięćset dwudziestego drugiego roku Górny Śląsk został przyłączony do Polski, a szesnastego lutego tysiąc dziewięćset dwudziestego trzeciego roku Howard Carter i George Herbert dokonali otwarcia komory grobowej faraona Tutenchamona. Oni ją odkryli dużo wcześniej, powolutku otwierali, wiecie, stratografia terenu i tak dalej, zachowanie tam historycznych tych, a w środku przez dziurkę Widać było złote skarby i niesamowitą zawartość tego grobowca, także tam nerwy musiały ich ponosić. szesnastego lutego tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku urodził się Czesław Niemen, polski muzyk, wokalista, kompozytor, autor tekstów i piosenek. No, o Niemenie o to chyba nic więcej mówić nie muszę, bo, no bo każdy z nas kojarzy pod, papuga, pod papugami, czy też parostatkiem i, i tak dalej, nie? Niemen niestety odszedł w dwa tysiące czwartym roku. No i ostatnim newsem dzisiejszego kurierka, tego malutkiego i skromniutkiego, będzie rok tysiąc dziewięćset siedemdziesiąty ósmy, oczywiście szesnastego lutego, premiera pierwszego odcinka serialu kostiumowego Znak Orła w reżyserii mm, Herberta Drapeli. E, no, tutaj moi rówieśnicy z pewnością kojarzą przygody Gniewka, tą całą intrygę z krzyżakami, walkę na Pomorzu. No ja to oglądałem jako młody człowiek z wypiekami na twarzy. Podejrzewam, że nie jeden, nie jeden z moich kolegów, czy też słuchaczy kurierowych e, też sobie Gniewka z łezką wokół powspomina. No szkoda, że tego tak dawno nie emitowały polskie e, stacje telewizyjne, bo z przyjemnością bym odświeżył ten serial. Może poszukam gdzieś na, na YouTubach, czy gdzieś indziej. Może się uda znaleźć. No i to ostatnia wiadomość, jak wspominałem, którą dziś dla Was przygotowałem. Dziękuję pięknie za uwagę. Bądźcie zdrowi, bądźcie uśmiechnięci. Niech moc Was nie opuszcza. Hej, hej, papa, do jutra.